Tekst wykładu wygłoszonego ósmego października na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu z okazji nadania tej uczelni imienia Magdaleny Abakanowicz. Czyta autorka Anna Markowska. Dzieło sztuki jako splot tego i owego. Przędzenie i tkanie w warunkach domowych, tak by powstała tkanina khadi, stało się społecznym ruchem pod przewodnictwem Mahatmy Gandhiego w ramach masowej, bezprzemocowej walki antykolonialnej o osiągnięcie swaraj, czyli samostanowienia. Celem ruchu khadi było odrodzenie i rozwój tradycyjnej wytwórczości domowej, by zapewnić biednym mieszkańcom wsi zarówno zajęcie, jak i samowystarczalność. Co istotne, przędzenie i tkanie pozwoliło niegdyś elitarnemu ruchowi wytworzenie jednoczącej ogólnoindyjskiej symboliki narodowej, przekraczającej regionalne uwarunkowania oraz podziały kastowe, klasowe i religijne. Margaret Bourke-White, która zrobiła zdjęcie Gandhiego przy kołowrotku, skomentowała je potem, iż przędzenie zostało podniesione na wyżyny niemal religii, a kołowrotek, czarka, wedle słów Gandhiego będący dla ludzi rodzajem agencji ubezpieczeniowej, stał się ikoną tej wiary. Przędzenie jest lekarstwem na wszystko i mówi się o nim w kategoriach najwyższej poezji, pisała Bourke-White. Gandhi wierzył, iż nie jest możliwe osiągnięcie swaraj, jeśli Hindusi nie zorganizują się w sposób metodyczny, inteligentny i kooperatywny. Dlatego khadi znaczyło tak naprawdę współodczuwanie i drogę do wolności. Tę sytuację można porównać z gwałtowną powojenną industrializacją Polski, nastawioną zresztą w określonych warunkach politycznych głównie na przemysł ciężki. Magdalena Abakanowicz, podobnie jak spółdzielnia Ład, z którą artystka nawiązała współpracę zaraz po studiach, sprzeciwiała się tak zwanemu stylowi międzynarodowemu, uniwersalistycznemu idiomowi nowoczesności opartemu na modularności, kątach prostych i estetyce maszynowej. Jej profesorka z warszawskiej A S P, Eleonora Plutyńska, młodsza zresztą od Gandhiego o całe siedemnaście lat, zawdzięczała z kolei swojemu profesorowi, Wojciechowi Jastrzębowskiemu z Warszawskiej Szkoły Sztuk Pięknych, że tkała bez uprzedniego projektowania na papierze, co pozwalało na wyrażenie ekspresyjnych właściwości materiału i swobodę operowania fakturami.
Takie komponowanie z głowy stanie się oczywiste także dla wielu jej uczennic i to nie tylko z A S P jak Abakanowicz, gdyż Plutyńska skompletowała grupę wiejskich kobiet w Janowie i mieszkając wspólnie razem z nimi pracowała. Podkreślała, iż wzajemna relacja zespołu nie była oparta na jednostronnym nauczaniu, ale na współpracy, na dopełnianiu się, wymianie, uczeniu się od siebie nawzajem i procedurach, które miały ścisły związek z regionalną tradycją oraz zasadą tkania bez rysunkowego projektu. Jak wspominały kobiety uczestniczące w tym przedsięwzięciu, zachęcała do powrotu farbowania korą brzozy, osiki oraz dębu. Inspirowała, by wzorowały się na tym, co jest otoczeniem, kwiatach, drzewach, zwierzętach. Co nie mniej ważne, dzięki swoim kontaktom zapełniała, zapewniała współpracującą z nią kobietom rynek zbytu, czyli po prostu niezależną egzystencję. Jedna z kobiet wspominała, że choć zaczęła tkać dla chleba, gdy dzieci były małe, to gdy podrosły, okazało się, iż bez tego nie da się żyć. Ideały Plutyńskiej w dziwny sposób bliskie były indyjskim ideom Khadi. Niewątpliwie, choć Magdalena Abakanowicz wybrała ostatecznie ideę modernistycznego artysty indywidualisty i karierę solową, to jako zawodowa tkaczka i uczennica Plutyńskiej przeszła przez formację, w której tkanie związane było ze współodczuwaniem, wspólnym tworzeniem i zamieszkiwaniem poprzez łączenie tego, co wokół, kolorów, odcieni, materii i tekstur. Tak jak w Indiach Gandhiego, tkanina wiązała świat wokół, była w środku wielkiego ruchu ku zmianom. Można użyć zwrotu z tytułu książki Tima Ingolda: splatała otwarty świat. Gdyż nie tylko wiązała włókna, ale także wyplatała dom niczym gniazdo, łącząc linie życia wielu osób. Dla Plutyńskiej to, co zostało cennego po gwałtownej modernizacji kraju, to właśnie kultura ludowa, gdyż tak zwana kultura wyższa była wedle niej w stanie rozpadu. Tkanina nie była dla niej związana jedynie z warstwą wizualną, ale z szerzej pojętą kulturą porządkującą życie. Przy jej wytworzeniu liczyła się tożsamość twórcy, widzenie świata i lokalna tradycja.
Istotny był ponadto etos norwidowski, wyrażony w Prometidionie, o jedności sztuk, czyli o nierozdzielaniu tak zwanych sztuk pięknych od rzemiosł oraz o sztuce jako sposobie myślenia przy pracy. Jako panienka z dworku Abakanowicz stała się po wojnie wrogiem ludu i to zapewne spowodowało, że gwałtowne zabranie jej i jej rodzinie przestrzeni, w której wzrastała, odczuła jako przecięcie żywotnych połączeń ze światem, zażyłości i sprzężeń, które ją stwarzały. Po latach wspominała aleję kasztanową, bagna, staw, kijanki, rysowanie palcem po piasku, przebieranie ziemniaków w kopcach, polowania ojca, hodowlę królików, zabobony, czarowanie i zaklinanie świata przez stare kobiety, lampy naftowe, cienie rzucane przez przedmioty, mroczne kąty domu, w których nie było światła elektrycznego oraz mieszkające na strychu nietoperze, pomiędzy zwisającymi z belek pękami lisich, sarnich i wiewiórczych skór. Jej skarby to były patyki, kamienie, skorupy, kawałki kory czy glina. Jako dorastająca panienka zamieszkuje w Gdyni i fascynuje się portem ze statkami, z wydętymi od wiatru żaglami, z cumami i olinowaniem masztów. Jej tkaniny osadzone były bezpowrotnie w utraconej przez postępy perelowskiej nowoczesności kulturze dworkowej oraz fascynacji tymi nowymi powiązaniami ze światem, jakie oferuje duży morski port. Ale dostrzec także można było niechęć do takich importów artystycznych, które nie wyrażałyby całego splotu tożsamości lokalnej kultury. Dlatego z niechęcią podchodziła do kultywowania tradycji gobelinu francuskiego, mimo że gdy była młodą artystką, to Paryż wyznaczał artystyczne trendy. Wymyślone przez Jeana Lurçata Biennale Tkaniny w Lozannie miało służyć odrodzeniu właśnie tej tradycji. A gobeliny wykonane wedle kartonów tytanów nowoczesności, Picassa i Le Corbusiera, miały być najlepszym dowodem tego wspaniałego renesansu. Tymczasem Abakanowicz podważy wszystkie pewniki Lurçata.
Zupełnie nieoczywisty będzie dla niej związek tkaniny ze ścianą i architekturą, tkanina jako mural, oraz tworzenie na podstawie kartonów. Dla Abakanowicz to tkaniny będą tworzyły przestrzeń, nie podporządkowując się architekturze, a każda nić i każdy splot będzie działał ekspresją materiału. Pisała: wbrew zakodowanym w mózgach mniemaniom, chcę robić obiekty własne, bezużyteczne w sensie praktycznym, będące nośnikiem filozofii, jak malarstwo czy rzeźba, ale nie będące ani tym, ani tamtym, żeby nie dostać się znów w obręb jakichś istniejących kategorii, żeby móc tworzyć wyłącznie po swojemu. Na jej nigdy niespisany program składała się zatem włóknistość i niciowość, które są jednocześnie materią i metaforą. Materia włóknistej tkaniny o pochodzeniu zwierzęcym lub roślinnym działa do dziś poprzez swoją obecność, nie dającą się sprowadzić do czystej wizualności, gdyż porusza także zmysł zapachu i dotyku. Materia ta o konkretnej organicznej formie powiewa czasem na wietrze i bywa tak zmienna lub wręcz kapryśna, że za każdym razem, gdy się owo ani to, ani tamto wyciąga na światło dzienne, przybiera nieco inny wygląd. Wymaga troski i ewentualnych napraw, sprawdzenia, czy włókno nie skruszało lub nie zetlało. Włóknistość jest też jednak metaforą. Wszechobecna organiczność świata zastępowana w Polsce na oczach Abakanowicz przez żelazo i beton oraz planistyczną geometrię funkcjonalizmu ostała się wedle niej w sztuce nicianych splotów. Utożsamiła nić z nerwem i żyłą. Pisała: to nitka buduje wszystkie żywe organizmy, rośliny, tkankę liści i nas samych, nasze nerwy i kod genetyczny, nasze przewody żylne, nasze mięśnie. Jesteśmy strukturami włóknistymi. Nić, sznurek, tkanina i materia organiczna dziwnych obiektów Abakanowicz, które nie są ani tym, ani tamtym, jest więc metaforą łączności z przyrodą, ze światem biologicznym, z utraconym domem rodzinnym, a także sprzeciwem wobec tego, co Maja i Ruben Fox nazwali socjalistycznym antropocenem.
Po latach ten rys powrotu do biologiczności zoe bez trudu da się połączyć z posthumanizmem. Jednocześnie ani to, ani tamto jako przetworzenie obserwacji stojących w gdyńskim porcie masztów, żagli i olinowań, fascynującego takielunku umożliwiającego podróż w nieznane, jest obietnicą przygody i niespodzianki. Właśnie to absolutnie niezwykłe połączenie konserwatyzmu opartego na przednowoczesnej polskiej tradycji kilimów i gobelinów oraz progresywnej otwartości na świat i chęć zmiany stworzyło dzieło nie wpisujące się w wypracowane przez historię sztuki klasyfikacje gatunkowe. To i tamto Abakanowicz to z jednej strony świat ścisłych zasad, a z drugiej przekorna chęć, by dokonać innych połączeń, odmiennych powiązań, nowych interpretacji, by nie tylko tęsknić, ale też odkrywać, aby nie zamykać się w nostalgii, ale by to, co już nie powstanie jak feniks z popiołów, mogło powrócić przy pomocy magii sztuki i wyobraźni, w innych warunkach i okolicznościach, po odbyciu długiej podróży w nieznane i po otwarciu się na inne środowiska i obyczaje. Metaforą i materią tego paradoksu, rozpięcia między tym, czego nie da się przywrócić, a tym, co nadejdzie, jest tkanina, splot i nitka. Te trzy elementy sprowadzić można do linii, jako zapis choreografii, swoistego tańca nitki. Cytowany już Tim Ingold podkreślał w książce Życie linii, że w podejściu do linii kluczowa jest pozycja zarówno obserwatora, jak i uczestnika liniowej choreografii. Tańcząc wzdłuż linii lub tkając nić, jest się albo pomiędzy, albo pośród. Gdy jest się pomiędzy, to znaczy, że złącze, splot lub ścieg spaja to, co jest oddzielone i wyartykułowane jako statyczne i lokowane na dwóch biegunach. Oznacza więc przyciąganie przeciwieństw i dwukierunkową strzałkę. Natomiast gdy jest się pośród, jest się w świecie rozpadu i stawania się, gdzie nic nie jest oczywiste i skrystalizowane, bo jest w trakcie wyłaniania się i zmiany. Pomiędzy oznacza statyczność dwóch portów czy terminali, a pośród Sytuację empatycznego, ciągłego ruchu, zmieniającego tożsamość tancerza i tkacza, działających bez widocznej stacji i przystanku, w nieokreślonej, wietrznej atmosferze. W pierwszym przypadku uczestniczymy w doświadczeniu, które da się dość prosto opisać i zrelacjonować, bo wszystko jest wyartykułowane przewidywalnie, połączone i określone wedle stałych współrzędnych. Nawet jeśli linia będzie kręta i przypominać będzie labirynt, to prowadzi do jednej właściwej drogi wyjścia. W drugim przypadku musimy się przygotować na nieznane. Jeśli poruszać się będziemy wzdłuż linii, wici, włókna czy sznurka, okaże się, że jest tak splątany i zagmatwany, że z gąszczu nie wytyczono jeszcze tej właściwej ścieżki, a przejście wiąże się z koniecznością zrozumienia każdego węzła. W pierwszym wypadku ludzkie działanie jest sprawcze, nastawione na konkretny skutek w ramach określonej struktury. To, na co napotykamy po drodze, to instrumentalnie potraktowani pośrednicy, gdyż intencje są od początku jasne i precyzyjnie określone. Gobelin ma często wcześniej narysowany wzór. Nitki są tak dobierane, by jak najlepiej odwzorować projekt. W drugim przypadku, a to jest właśnie przypadek abakanu, nić nie jest pośrednikiem, ale budowniczym, wpływającym na to, co ostatecznie powstanie. Materiał jest aktywnym uczestnikiem akcji tkania. Działa, wywołując afekty, które mają implikacje w kształcie, jaki przyjmuje całość abakanu, a jednocześnie w życiu samego tkacza czy tkaczki. W tworzeniu abakanów nie działa model przyczynowości i modernistyczna kultura planowania, bo też nie tworzenie określonych produktów się liczy, ale wytwarzanie czegoś, co nie jest ani tym, ani owym. Abakany i liny to nie produkty, a wytwórcy. Chcą naszej odpowiedzi i naszej zmiany, wiedząc, że nie będzie przewidywalna. Wytwarzają stan wzburzenia oraz poruszenia, sugerując, że świat nie jest skończony, a my w nim możemy się odradzać w coraz to innych relacjach, rolach i formach. W tym znaczeniu abakany, podobnie jak indyjskie kadi, łączą przeszłość z przyszłością, generując zmianę przez uważność i współodczuwanie.
Afektywne i wytwórcze sploty Abakanowicz zmieniały się jednak niekiedy niepostrzeżenie w pętle, szczególnie wtedy, gdy otaczała je aura przymilnej rewerencji oraz logoreja akademickich banałów i sofizmatów. Nie będę przytaczać różnych pytań związanych z bogatym dorobkiem artystki. Jeśli w ogóle o nich wspominam z tak uroczystej okazji, jak nadanie imienia artystki Uniwersytetowi Artystycznemu w Poznaniu, to dlatego, że brązownictwo i jedna właściwa wizja oglądu twórczości umartwiają artystów. Nowa patronka Uniwersytetu Artystycznego jest postacią wybitną i nieidealną. Podobne stwierdzenie można zresztą też odnieść na przykład do wspominanego Mahatmy Gandhiego. Trudno nie spuentować tego nomen omen splotu tego i owego nadzieją, iż Abakanowicz pozostanie po prostu prawdziwie żywą patronką poznańskiej uczelni. Artyści nie przebywają bowiem jedynie w niedostępnej maluczkim sferze boskiego geniuszu, ale zaskakująco łączą i przeplatają i to, i tamto. I często właśnie dlatego trafiają do naszych serc.